I tego, że świat jest płaski, bardzo mocno doświadczyłam na własnej skórze, dlatego że miałam okazję mieszkać w dziesięciu różnych lokalizacjach, w siedmiu różnych krajach i na trzech różnych kontynentach. A firma, dla której zresztą od sześciu lat pracuję, firma Google, myślę, że skutecznie przyczynia się do tego, żeby spłaszczać świat i wszystko wygląda na to, że będzie przyczyniać się jeszcze mocniej. Moja aktualna rola, funkcja w firmie Google to nic innego jak wykorzystanie tego fenomenu, że świat jest płaski i pomoc, wsparcie dla firm lokalnych w działaniach globalnych. I o tym właśnie Państwu chciałam dzisiaj troszeczkę więcej opowiedzieć. Dzięki. Aktualnie, proszę Państwa, mamy dwa przecinek cztery miliardy ludzi online. Dość dużo, ale to jeszcze nie maksimum tak zwane, dlatego że mamy w sumie siedem miliardów ludzi na Ziemi. I co to oznacza? Chciałam Państwa trochę zainspirować, dlatego że jeżeli rozmawiamy w takiej kulturze teraz startupowej, to oznacza, że jesteście w momencie zaczynania biznesów, które oczywiście patrzą daleko w świat i w czas i przestrzeń. dwa kropka cztery czy jeszcze w dwa tysiące czternastym dwa miliardy osób, które były online, to trzydzieści procent całego globu. I według wielu statystyk za dziesięć lat, tylko za dziesięć lat, będziemy na tej globalnej wiosce mieć siedem miliardów ludzi. siedem miliardów. Pracowaliśmy czterdzieści lat na to, aby tak naprawdę w tej globalnej wiosce było dwa miliardy osób. W przeciągu kolejnych dziesięciu lat dołączy pięć miliardów osób. To jest bardzo, bardzo istotne i to tak naprawdę za-, sprowokowało mnie do pytania, okej, ale skąd te pięć miliardów osób dołączy do nas, do tej internetowej wioski, do tego płaskiego świata? Otóż kraje, które aktualnie e, przodują we wszelkich internetowych statystykach, to są Stany Zjednoczone, to jest Japonia, to są kraje, gdzie penetracja internetu jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, czyli osiągnęły pewien sufit penetracji internetowej. Tam natomiast, gdzie ta penetracja jest w dalszym ciągu bardzo niska, to jest Japonia, przepraszam, Indie, China, Chiny. I to stamtąd właśnie w przeciągu kolejnych dziesięciu lat dołączą do nas internauci do tych kolejnych pięciu miliardów, które będą w tej naszej globalnej wiosce.
I teraz zadałam sobie kolejne pytanie, ok, w jaki sposób dotrą oni do nas? I już teraz widać tak naprawdę, że w Chinach i w Indiach y, subskrypcje mobilne są trzykrotnie wyższe, aniżeli na przykład w takich Stanach Zjednoczonych czy w Japonii. Co to oznacza? Że Chińczycy czy mieszkańcy Indii przeskakują pewien proces ewolucyjny, przez który myśmy przechodzili, czyli z desktopu na tablet, z tableta na smartfon. Tutaj ewidentnie widać, że to połączenie z internetem odbędzie się poprzez urządzenie mobilne, zazwyczaj bardzo tanie, gdzie bezpośrednio będą podłączeni do tego jednego płaskiego świata. Dzisiaj, proszę Państwa, wyszukiwarka, można porównać ją do takiego globalnego pasażu handlowego. Oczywiście mając w uwadze i w pamięci to, co przed chwilą powiedziałam, czyli pięć miliardów dodatkowych osób, ta ulica troszeczkę bardziej się zapełni w, za kilka lat, zarówno po stronie tych, którzy przechadzają się tym pasażem handlowym, ale również po stronie tych, którzy oferują swoje produkty czy usługi. I mówimy tutaj o globalnym pasażu handlowym, bo zarówno ze strony konsumenta, jak i ze strony oferanta każdy ma tutaj prawo wstępu. I teraz chciałabym wam pokazać dwa filmiki, żeby zobaczyć tak naprawdę, jak gdyby jak to jest ze strony globalnego konsumenta i jak to jest ze strony globalnego oferenta. Spróbujemy jeszcze raz może, co? Tomek się dzisiaj nie ubierze chyba.
Hello, everyone. So yes, this is the suit, and it actually arrived in three weeks, not in four weeks. Uh, it was uh, in customs in Poland for
For one week. <laughs> Dokończę.
What if you could reach out to potential customers anywhere around the globe, regardless of what country they're in or what language they speak?
Teraz, proszę Państwa, z drugiej strony, czyli jesteśmy po stronie biznesu i no właśnie.
Google has a range of tools that can help you find your markets, speak to potential customers in their native language, and expand your reach. Let's say you're a French skin cream company and you want to expand by selling your products overseas. You can identify which markets show the highest opportunity based on search volume and cost of advertising for your product using the Global Market Finder. You might find that there are a lot of searches for skin creams in China and that the cost of advertising is low. That looks like a great opportunity. So how do you reach these potential Chinese customers? First, you'll want to make sure they can understand your website. Google can help by giving your Chinese visitors an automatic option to view your website in Chinese using Google Translate. Now that your overseas customers can use your website, you'll want to increase your Chinese web traffic. Google's Translator Toolkit will do an automated translation of your ad text and keywords, and then allow you to share these translations with native speakers and professional translators for a final polish. If you decide further down the line that the Chinese market is right for you, you can also translate your entire site to create a dedicated Chinese website using the same tools. Wondering how you're going to communicate with your new Chinese clients? You can read emails from your overseas clients using Gmail's automatic translation feature. So get ready to go international and visit the Google Global Advertiser website today. w w w dot google dot com slash adwords slash global advertiser.
Opa, w trochę w zwolnionym tempie, ale myślę, że key, jak gdyby message, treść państwo, do Państwa dotarła. I to jeszcze nie wszystko, dlatego że oprócz wyszukiwarki mamy YouTube, czyli taki globalny kanał, platformę, w której również dociera się do całego świata. Okazuje się, że sześćdziesiąt procent kontentu, treści na YouTubie to średnio kontent, który pochodzi spoza rodzimej lokalizacji, a w Stanach Zjednoczonych jest już w ogóle to ogromny fenomen, dlatego że aż osiemdziesiąt procent kontentu amerykańskiego jest oglądany spoza Stanów Zjednoczonych. Także widać ewidentnie, że wszyscy mieszkamy w tej samej jednej globalnej wiosce. I dzisiaj, proszę Państwa, chciałam pokazać kilka narzędzi, które pozwolą na to, żeby dokładnie podpatrzeć, co tak naprawdę dzieje się po tej stronie konsumenckiej. Mam ich aż osiem i zrobię to na przykładzie, na przykładzie tutaj z pomocą Kamila, dlatego że wykorzystuję tutaj konkretnie przykład drukarek trzy D. Zobaczmy, jak to wygląda zatem w praktyce. Pierwsze narzędzie to planer słów kluczowych. Kto z Was zna to konkretne narzędzie? Dobra, trochę tutaj rąk, rąk w górze widzę. Natomiast co ciekawe jest to, z rzadka jest ono wykorzystywane do tego, żeby podpatrzeć konkretnie, co dzieje się na rynkach, które ewentualnie mamy na myśli, jeżeli chodzi o ekspansję zagraniczną. A w prosty sposób można tak naprawdę zobaczyć, czego użytkownicy na tych rynkach chcą w kontekście naszego produktu czy usługi. I popatrzcie sami, co zrobiłam dla tych, którzy tutaj nie widzą, może z daleka. Zmieniłam ustawienia Keyword Plannera na Stany Zjednoczone i wpisałam konkretny produkt, którym dysponuję, drukarka trzy D w języku angielskim. I na podstawie tego mogę mniej więcej już zobaczyć, czego Amerykanie szukają na rynku amerykańskim. Moje pierwsze wnioski były takie. Widzę tutaj na przykład Metal trzy D Printer, jak również Food Printer. No i właśnie może krótka tutaj wstawka Kamila, dlaczego właśnie te słowa zobaczyłam, bo trochę mnie to zainteresowało.
Amerykanie są po prostu o krok dalej w poznawaniu tej technologii i przeciętny Amerykanin o tym, że istnieje drukarka trzy D, taka, która drukuje z ma-, ma-, masy plastycznej, on o tym już od jakiegoś czasu doskonale wie, zwłaszcza że oczywiście największy sukces w druku trzy D dla konsumencki wyszedł właśnie stamtąd, to raz, a po drugie ten największy, ciężki, przemysłowy druk trzy D również pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Oni po prostu już znają te zwykłe drukarki i to, co ich ekscytuje, a tego szukamy sobie później w internecie, żeby zobaczyć, to są właśnie te najciekawsze brzegowe sytuacje i to zaczyna ich tam kręcić, a jeżeli chodzi o Metal trzy D Printer, to jeszcze mamy to, że to jest duży, coraz większy biznes i może to też mieć, być związane z tym, że ludzie są biznesowo czysto zainteresowani tym.
No właśnie, z Kamilem mieliśmy okazję porozmawiać dopiero na ten temat dzisiaj, natomiast ja za pomocą jednego kliknięcia już również wywnioskowałam, że widocznie Amerykanie są dość dobrze zorientowani już w tym konkretnym produkcie i oni już wiedzą, jak go zastosować i tutaj trzeba jedynie tak naprawdę jak gdyby zaadresować konkretne branże, konkretne produkty, sektory i zaoferować im ten produkt, którego konkretnie szukają, patrz, drukarka metalowa trzy D czy drukarka jedzenia.
Tak, ale od, od razu można po wynikach zobaczyć, że wchodzenie teraz tam z tym klasycznym F D M-em najtańszym byłoby pewnie trudne, bo to już jest stara pieśń dla nich.
Tak. Zrobiłam to samo, Kamil, ćwiczenie dla rynku polskiego. Wpisałam drukarka trzy D, zmieniłam parametry na Polskę i co tutaj się okazuje?
Mówię, chciałem wam powiedzieć, że ja nie wiem, co, czego się za chwilę dowiem, <laughs> więc to jest bardzo ekscytujące.
Słuchaj, te słowa, które mi tutaj wyszły, to była drukarka trzy D Wikipedia, drukarka trzy D zastosowanie, drukarka trzy D co to jest.
Mhm. Tak.
Więc ewidentnie widać, że ten nasz polski konsument w dalszym ciągu trochę tutaj drapie się po głowie i nie wie właściwie po co, dlaczego, co z tym zrobić, jakie jest zastosowanie, o co tutaj w ogóle chodzi.
Tak. Tak, no i to jest troszkę kwestia tego, jakby ja dlatego na wizytówce mam Technology Evangelist, chociaż wszyscy się ze mnie śmieją z, z tego powodu, ale chodzi o to, że to jest technologia, której na razie będziemy o niej opowiadać w ogóle, co to jest. Jeszcze jesteśmy w tym miejscu. Pamiętajcie też, że polskie firmy zajmujące się drukiem trzy D na takim konsumenckim, zauważalne przez konsumentów, to jest kwestia półtora, może maksymalnie dwóch lat, ale nie wcześniej. Więc my po prostu mieliśmy trochę mniej czasu, żeby wam wszystkim wytłumaczyć, co to jest, ale staramy się i myślę, że chwilę jeszcze nam to zajmie, ale będziemy tam. W każdym razie na pewno w pełni się zgadzam, wciąż nawet na dużych targach, wydawałoby się specjalistycznych, maszynowych, przychodzą ludzie i myślą, że na przykład to się drukuje tak, że zakłada się okulary trójwymiarowe i wtedy coś widać. W sensie kompletnie jeszcze nie mają żadnego, żadnego bladego nawet pojęcia o technologii.
Ciekawe, czyli tutaj y, twarde dane jak gdyby potwierdzają to, co mówi specjalista i ekspert w tym konkretnym sektorze. No ale powiem ci, że zajrzałam, to jeszcze Kamil nie koniec, nie uciekaj, bo zajrzałam jeszcze na rynek niemiecki. Również mnie to bardzo zainteresowało, bo okazuje się, że tam są takie frazy jak, uwaga, trzy D Drucker selber bauen, czyli samemu zbudować trzy D, albo Eigenbau, czyli właściwie synonim tego słowa. I tutaj moja konkluzja była taka, kurczę, no oni chcą sami sobie to zbudować, nie?
Tak. U nas w Polsce historia wyglądała tak, że my żeśmy zaczęli od tego, od tego. To było pierwsze, co w drukarkach trzy D się działo. To był ruch RepRap, czyli open source'owe drukarki, które były samodzielnie składane. Wciąż jest ich bardzo dużo na rynku i można sobie taką złożyć. My po prostu przeszliśmy teraz już do fazy, kiedy jest to biznes i kiedy klient po prostu poprosi drukarkę i tyle. A Niemcy, ja się zastanawiam nad tym. To jest moim zdaniem trochę kwestia tego, że drukarkami trzy D dla konsumentów zajęły się wielkie koncerny i odebrały trochę tym szaleńcom bożym i makerom przyjemność budowania startupów, no bo jeżeli w Niemczech jest po prostu gigantyczna firma, która produkuje trzy czwarte zabawek światowego rynku, no to nie będziemy się z nimi ścigać, więc ci makerzy zostają gdzieś tam chyba w undergroundzie i trochę im się to podoba, jak się wchodzi do niemieckich print shopów, takich punktów druku trzy D na zamówienie, to trochę jakby się wchodziło, słuchajcie, do coffee shopów w, w Amsterdamie. To są takie groźne, undergroundowe, niebezpieczne miejsca i tam są tacy panowie w dreadach i z taką miną groźną, ale dlatego, że to jest dla nich trochę jakaś kontrkultura, co cały maker movement to jest jakaś kontrkultura dla nich i może to jest stąd, że oni chcą sami.
Chcą sami budować, nie? Być może. Dzięki, Kamil, wielkie tutaj za wyjaśnienie nam tych twardych danych, które zobaczyliśmy za pomocą Keyword Plannera. Chciałam tylko pokazać Wam, jak sprytne narzędzie to jest takie bardzo proste, które w perspektywie nie tylko takich bardzo zwyczajnych produktów, patrz skarpetki, sukienki, którymi na co dzień się zajmuję, ale również takich bardzo technologicznych, jeszcze niedawnych, że tak powiem, produktów na rynku. Już bardzo dużo tutaj informacji można wywnioskować, zrozumieć i również zrozumieć tego konsumenta, do którego finalnie będziemy za pomocą marketingu czy komunikacji się zwracać. Inne takie bardzo fajne, bardzo moje też lubiane narzędzie to jest Google Public Data. To nic innego jak zagregowane bazy danych z rzetelnych źródeł, jak na przykład World Bank czy Euromonitor, które to pozwala na dynamiczne budowanie różnych um, um, grafów. O. I tutaj na przykład właśnie w kontekście startupów wybrałam sobie wskaźnik um, współpracy uniwersytetu i biznesu w obszarze R and D. No i co się okazuje na przykład? Wybrałam sobie kilka państw, że jeżeli chodzi na przykład o współpracę, tutaj jest to dobre miejsce, w którym możemy sobie o tę współpracę porozmawiać, bo dzisiejsza konferencja jest temu też bardzo mocno poświęcona. No niestety muszę powiedzieć, że dane pokazują, że w dalszym ciągu Polska jest dość na etapie Zambii, jeżeli chodzi o tą konkretną współpracę, także jeszcze nam troszeczkę mamy nad czym popracować na pewno. Natomiast w takich krajach, gdzie na pewno startupowcy mogą bardzo mocno jak gdyby nawiązywać kontakty zarówno ze świata nauki, jak i biznesu, to jest właśnie Stany Zjednoczone, Singa-, Singapur, Izrael, Kanada. Tam jest bardzo sprzyjający klimat. Również kolejny wskaźnik, jaki za pomocą Google Public Data byłam w stanie za pomocą jednego kliknięcia finalnie odkryć, to to łatwość robienia biznesu. I okazuje się, że ta łatwość w Polsce jest mniej więcej na etapie Meksyku. Także tutaj nie jest to jeszcze, że tak powiem, też najbardziej dogodne miejsce do robienia biznesu. Natomiast na przykład w Singapurze czy Stanach Zjednoczonych, jak również w Wielkiej Brytanii, tutaj widać, że ta łatwość jest o wiele większa. No ale my tutaj aspirujemy na pewno, bo no nie jest tak źle na przykład jak w Zambii. I kolejne narzędzie to jest Global Market Finder. No właśnie, tutaj to jest trochę e, ciekawe, nie zmieniłam tytułu, widzę, ale uwaga. E, To, co można zrobić za pomocą jednego kliknięcia, sprawdzić e, mapę świata w aspekcie zainteresowania moim produktem lub usługą. No i wróćmy w dalszym ciągu jak gdyby do tego przykładu, który podałam wcześniej, a mianowicie drukarki trzy D. I chciałabym konkretnie zobaczyć, jak wygląda mapa świata w aspekcie popytu, zapytań konkretnie na mój produkt. Kamil, pomożesz mi? Jak myślisz, w skali całego świata, które konkretnie rynki mają największe, jest największa liczba internautów, którzy zapytują o twój produkt?
I teraz, słuchajcie, będzie ten moment, kiedy ja, to, to jest wszystko zaplanowane szczwanie, absolutnie nie mam szansy odpowiedzieć właściwie, powiem i teraz się dowiem, gdybyś skorzystał z mojego narzędzia. <laughs> Powiem tak, zapytania na, na drukarkę trzy D, tak? Powiem Stany Zjednoczone, mimo wszystko.
Tak, tak. To będzie jedyneczka. Masz jeszcze jakieś pomysły na dwójkę i trójkę, załóżmy?
Mm-hmm.
Możecie, słuchajcie, możecie też tutaj się angażować w skali, w skali świata, Kamil.
Holandia, powiem. A da, przepraszam, no da. To w ogóle Chiny, w ogóle Chiny mogą być z przodu równie dobrze, bo tam po prostu każdy raz zapytał i już jest dwa razy więcej niż gdziekolwiek indziej. <laughs>
Dobra, słuchajcie, bo Kamilowi się pewnie będzie tutaj ten szkoła śnić po nocach, więc nie będę cię przepytywać.
Nie, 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 ja się nie boję, ja się nie boję powiedzieć, że nie wiem tyle, co bazy danych Google, absolutnie wiedzą więcej. Jakby. Dlatego często ich pytam <laughs> o różne rzeczy.
Fajnie. Dobra, nie będę cię już wzywać do odpowiedzi, obiecuję. Wystawiam i tak absolutnie piątkę z plusem, bo jeżeli chodzi o pierwszą pozycję, to absolutnie wygrałeś. Stany Zjednoczone, tak, faktycznie Stany Zjednoczone mają tutaj największą ilość zapytań. Na drugim miejscu jest Francja i na trzecim Japonia. Tutaj, jak widzicie, dałam różne odmiany tego printera, tak aby upewnić się, że tak naprawdę mam tutaj jak gdyby całokształt odzwierciedlający tą konkretną usługę, produkt. Także widzicie tutaj, to jest fenomenalne, bo jednym kliknięciem, uwaga, jednym kliknięciem sprawdzam konkretnie, co się dzieje w świecie w aspekcie mojego produktu. Mało tego, mogę jeszcze zrozumieć, jaki jest koszt dotarcia do tego klienta i mogę również zrozumieć, jaka jest konkurencja. I tutaj widzisz, Kamil, to co mi mówiłeś wcześniej również w przerwie, to to, że jest bardzo duża konkurencja w Stanach Zjednoczonych i faktycznie tutaj ewidentnie widać to, że ta konkurencja jest dość duża. Ale to nie koniec zabawy, bo mogę sobie tak naprawdę rozwinąć Stany Zjednoczone i zobaczyć, w jakich językach jest szukana konkretnie moja usługa, mój produkt. I okazuje się, że nie tylko w języku angielskim, również po niemiecku, francusku i hiszpańsku.
I jeżeli chcielibyście na przykład wchodzić na w przyszłości stan, Stany, to pewnie warto by było też pomyśleć o tym, żeby mieć na przykład minimum po hiszpańsku stronkę, bo widać, że jakaś tam tutaj masa krytyczna jednak jest. Mało tego, jeżeli na przykład obsługujecie albo potrzebujecie jeszcze call center, to pewnie warto by było tam wprowadzić jeszcze jedną osobę, która mówi w tym języku, żeby odpowiednio zaadresować tych, którzy ewidentnie szukają, czyli z jakichś powodów są zainteresowani waszym produktem. Tutaj również można sobie jeszcze dalej się wklikać i zobaczyć jeszcze pod, przez pryzmat słów, które są szukane. To jest połączone sprytnie z Keyword Toolem, więc można zobaczyć, jak ci użytkownicy w Stanach Zjednoczonych, po jakich frazach szukają tego produktu. No i to jest fenomenalne, dlatego że nawet jak gdyby cofając się, tak jak mówiłam, do takich bardzo, bardzo podstawowych produktów, jak na przykład zupa. Wszystkim wydawałoby się, że po prostu zupa to zupa. Okazuje się, że nie, bo na przykład Brazylijczycy pod pojęciem zupa rozumieją grochówkę. W Meksyku zupa de tortilla, czyli zupa z tortilli. Natomiast w Niemczech okazuje się, że najbardziej popularna jest zupa, uwaga, tajska, a w, we Włoszech trochę chyba się sfrancuzili, powiedziałabym, bo zupa z cebuli jest bardzo popularna. Argentyńczycy absolutnie przebili wszystkich, bo najpopularniejszą zupą jest zupa spalająca tłuszcz. Więc zrozumienie tej globalnej wioski jest pewnym wyzwaniem, ale dzisiejsze narzędzia i technologia, i chciałabym podkreślić, że wszystkie te narzędzia są bezpłatne i możecie sobie je po prostu jeszcze dzisiaj wygooglować. Nie ma tutaj problemu i możecie w bardzo szybki sposób zrozumieć tego mieszkańca globalnej wioski. Trendy Google. Kto z Was zna trendy Google? Spodziewałam się nawet więcej, więcej, większej ilości rąk, bo to jest bardzo często wykorzystywane narzędzie, natomiast też chciałabym zwrócić uwagę na pewne zastosowania, których często tak naprawdę jak gdyby nie, nie zna się. Na przykład, szczególnie w świecie technologii, spoglądanie na trendy, które się wydarzają w technologii, to bardzo istotne narzędzie, dlatego że widać tutaj na przykład ewidentnie, jeżeli chodzi o sektor gier. Uwaga, gry na peceta ewidentnie, pomimo swojej bardzo, bardzo mocnej pozycji na rynku, widać jak z roku na rok aktualnie spadają i są detronizowane przez konkretne gry na urządzenia mobilne, które w przeciągu dosłownie dwóch, trzech lat zdobyły pozycję taką, jaką wypracowały sobie przez lata gry na peceta. Więc widać pewne trendy i to, co można przewidzieć w pryzmacie kolejnych lat. Również jeżeli na przykład, załóżmy, produkujemy jachty, czyli wracamy już troszeczkę tak na ziemię, w kontekście Google Trendów można na przykład w biznesowy sposób również ogarnąć. Po pierwsze, na tym grafie widać ewidentnie z roku na rok popyt wśród internautów na jachty się zwiększa. Co to oznacza? Że jeżeli produkuję jachty, jestem w bardzo dobrym biznesie, dlatego że mój biznes z roku na rok generuje wzrosty.
Czyli mogę się spodziewać generycznego wzrostu. Po drugie, widać tutaj sezonowość. Ewidentnie w lecie jest większe zainteresowanie jachtami, co to oznacza, że muszę odpowiednio przygotowywać swój asortyment oraz komunikację w kontekście marketingu z tym potencjalnym klientem, który właśnie wtedy będzie szukał tych jachtów. Po trzecie, zainteresowanie regionalne, czyli Global Market Finder pokazał mi, ok, Niemcy to jest dobry rynek na przykład, żeby wchodzić z produktem jachty, ale okazuje się, że nie całe Niemcy są zainteresowane moim produktem, bo na przykład jest tutaj ewidentnie w zachodnich Niemczech oraz w południowych jedynie zainteresowanie jachtami. Ci, którzy znają mniej więcej historię oraz geopolitykę Niemiec, pewnie jak gdyby mogą to też potwierdzić, z czego to wynika. No właśnie, inne takie jeszcze narzędzie, które też bardzo polecam, szczególnie w takim kontekście, aby być za każdym razem na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie marketingu, jak również wielu eksperymentów wykonywanych przez różne firmy, to Think with Google. To jest stronka, na której znajdziecie mnóstwo inspiracji z fenomenalnym podziałem na branżę, jak również na platformy. I tutaj między innymi możecie na przykład znaleźć taki eksperyment, który wykonał Samsung, a mianowicie przedłużenie życia desktopie, na desktopie na urządzenia mobilne. Pokazywana jest konkretnie gra w kolos- walka w Koloseum i można ją synchronizować z urządzeniem mobilnym i przesuwać trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła tak naprawdę urządzenia mobilne, które w dalszym ciągu pokazuje Wam to, co się dzieje w Koloseum. Także takie inne eksperymenty, inspiracje tutaj właśnie znajdziecie w Think with Google. Urządzenia mobilne, tak jak wspominałam, to, to jest ta przyszłość i to potwierdzają zimne, zimne dane, także tutaj jak gdyby nie mówimy, nie improwizujemy i nie marzymy. To są dane, które już dzisiaj jak gdyby w kontekście Indii i Chin są bardzo mocne i będą coraz to bardziej. Our Mobile Planet to nic innego jak zbiór raportów kilkudziesięciu krajów, gdzie szczegółowe informacje znajdziecie a propos trendów oraz twardych danych o tych konkretnych krajach, rynkach w aspekcie urządzeń mobilnych. Możecie sobie również budować w, na poszczególnych kryteriach i dla poszczególnych rynków dynamiczne grafy, jak widzicie tutaj na przykład. No dobra, słuchajcie, to w momencie, kiedy już macie tak naprawdę makrospojrzenie dzięki Google Public Data na to, co jest istotne dla Was w aspekcie ekspansji zagranicznej, macie spojrzenie, jeżeli chodzi o rynki globalne, które wykazują największy potencjał w aspekcie Waszego produktu lub usługi. Później już również macie informacje a propos użytkowników mobilnych.
Jak również wiecie konkretnie, czym ten konsument się charakteryzuje, jak odpowiednio z nim nawiązać komunikację, no to myślę, że nie zostaje nic innego, jak teraz skomunikowanie się z nim w ich języku. I to też w bardzo łatwy sposób można dzisiaj zrobić za pomocą narzędzia Google, a mianowicie Website Translator. Chodzi tylko o zaimplementowanie kawałka kodu na stronę internetową, która dynamicznie przetłumaczy waszą stronę internetową na język waszego wyboru. Słuchajcie, to, to jest krótkie demo tak naprawdę tego, do czego są zdolne bezpłatne narzędzia Google, do których używania was bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Myślę, że mogą okazać się dużą inspiracją, ale również kopalnią wiedzy dla wielu z was. Wszystkie te dane i narzędzia są do znalezienia na stronie Google Global Advertiser. Także możecie tam sobie po prostu zajrzeć i poinspirować się dalej. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.